Cześć, witam Was, fani wrestlingu, w pierwszym odcinku newsów. No to z- będę robił odcinki z newsów wrestlingu z, z mojej strony, którą bardzo lubię i czerpę informacje o pro wrestlingu. No dobrze, to zaczynamy. Pierwszą informacją, którą chciałem Wam przekazać, to jest to, że y, według ostatnich doniesień stypulacji do walk Lesnar kontra Triple H y, została wybrana na poniedziałkowe Raw. Y, panowie będą musieli się zmierzyć w No Holds Barred meczu i jeśli Triple H przegrałby tą walkę, to by musiał zakończyć karierę. Karierę, sorry. Y, ale brali też pod uwagę walkę typu Hell in a Cell, ale z konieczności te, y, rozwoju wydarzeń musieli z niej zrezygnować. Drugą informacją to, jak wszyscy wiemy, Tyson Kidd yy, nabawił się kontuzji, ale czuje już się lepiej, o czym poinformował na swoim Twitterze. Rozpoczął ćwiczenia fizyczne i powiedział, że ten, te treningi, które teraz robi, od, odbudują go i wróci całkiem niedawno. Yy, tak samo chciałem też powiedzieć, że plany są, aby do W W E wróciła Maria. Była diva miałaby wziąć udział w walce na WrestleMania i miała także wprowadzać Boba Backlunda na Hall of Fame. Yy, I zawodniczka miałaby walczyć w, dwu, w jednej z dwóch drużyn. Ale czy to będzie, to jeszcze nie wiadomo. Yy, a więc tak. Była T N A Knockouts Hamada yy, powróciła na ringi w Meksyku i tam walczy, ale jest zainteresowana yy, pracą w W W E. Co jeszcze z takich informacji? Yy, jak wiadomo, całkiem niedawno, zresztą macie filmik, yy, zmarł Paul Bearer.
Yy, zapadł mi bardzo w pamięci jako menadżer. Niech spoczywa w pokoju. To takie krótkie info zapowiadające nową serię. Nie wiem, co ile będzie wychodził, jak mi się będzie chciało, będę nagrywał, będę wystawiał, więc trzymajcie się.